Pod ostatnim filmem a propos tego samochodu, czyli elektrycznego Renault Megane, oczywiście nie fabrycznie zmontowanego, tylko przerobionego na elektryka, było mnóstwo pytań o to, ile coś takiego kosztuje. No i to robione już 12 lat temu kosztowało około 53 tysiące złotych. Co ważne, to oczywiście było robione samodzielnie przez właściciela, no bo gdyby tutaj doliczyć jeszcze robocze godziny, no to myślę, że wyszłoby grubo ponad stuwa. Ale pokazuje to to, że skoro naście lat temu wyszło to te 50 kilka tysięcy złotych razem z autem, no to w tym momencie, biorąc właśnie na przykład takie auto, czy mając już swoje auto, no to jesteśmy w stanie takie podzespoły kupić dużo, dużo taniej i przerobić takie auto, o ile będziemy się na przykład bawili samodzielnie w garażu, jesteśmy w stanie przerobić to auto dużo, dużo taniej. No i tak naprawdę na przykład uratować swoje auto, jeżeli padł nam silnik, nie chcemy go wymieniać już na kolejny silnik, tylko chcemy przerobić go na elektryka i na przykład oszczędzać. Także jest to jakieś rozwiązanie.